Oto nagranie, jak kierowca Opla wyprzedza na podwójnej ciągłej. Chwilę później panowie spotkali się na stacji benzynowej i sami zobaczcie, jak wyglądała ich rozmowa.
Proszę? A to jest moja sprawa. Trzeba się nauczyć jeździć. Proszę? Mi nie, ale wyprzedzał pan na podwójnej ciągłej. Dziękuję, tyle z mojej strony. Miłego dnia.
Na filmie kierowca Ducato pokazuje swoje umiejętności drifterskie i nie ma co ukrywać, że dobrze mu to wychodzi. Na nagraniu widzimy wybryki młodego kierowcy, któremu brawurowa jazda nie jest obca. Wyprzedza przed wysepką, na podwójnej ciągłej i jeszcze na zakręcie. Gdyby nagranie trafiło na policję, z pewnością kara nie należałaby do najniższych. Dość zabawna sytuacja. Koń na drodze spowodował korek. Jak on się tam znalazł, nie mam pojęcia.
<laughs> Koleś rowerem zagania. Ktoś go spłoszył, tego konia. No i do rowu nie wejdzie. No już go mają teraz. Mhm.
Kierowca taksówki postanawia ominąć korek, jadąc po chodniku, po którym poruszają się piesi. Artykuł dwudziesty szósty ustawa trzecia punkt trzeci jasno określa, że kierującemu pojazdem zabrania się jazdy po chodniku. Za to może dostać karę grzywny nie niższą niż półtorej tysiąca złotych. Kierowcy busa musiało się naprawdę bardzo spieszyć, skoro zdecydował się na wyprzedzenie kolumny samochodów pasem pod prąd, lewą stroną wysepki. Na nagranym filmie piesza wpada prawie pod maskę samochodu. Piesza przechodziła przez jezdnię w miejscu niedozwolonym, w dodatku pod nadjeżdżające samochody. Zgodnie z artykułem trzynastym drugiej ustawy o ruchu drogowym nie wolno przechodzić w miejscach zagrażających ruchu drogowemu. Za złamanie tego grozi mandat dwieście złotych. Autor nagrania, stojąc w korku, zarejestrował moment pęknięcia opony samochodu B M W, które stało na skrzyżowaniu. Na filmie widzimy, jak pewien kierowca, chcąc ominąć korek, postanawia pojechać drogą przeznaczoną dla rowerzystów. Kierowca ten nie dostosował się do artykułu trzydziestego siódmego ustawy pierwszej, znak C trzynaście, droga dla rowerów. Za taki czyn grozi mandat do pięciu tysięcy złotych. Autor filmu nagrał, jak kierowca tira ma dość duży problem z wjazdem do sklepu Biedronka. Kierowca tira wykonuje różne manewry, by wjechać tyłem. Dopiero za którymś razem mu się udaje. Każdy ma czasem gorszy dzień.
Ten film to świetny przykład natychmiastowej karmy. Widzimy, jak pewien kierowca wyprzedza na podwójnej ciągłej i w dodatku na pasach. Gdy zamierza wyprzedzić białego dostawczaka, nie dokonuje tego, bo zauważa policję, która stała tam akurat na kontroli i go zatrzymała. Miał naprawdę niezłego pecha, ale czy mi go szkoda, możecie się domyśleć. Kolejny przykład świetnej nauczki dla kierowcy czarnego samochodu, który bezmyślnie wyprzedził i zajechał drogę autorowi nagrania. Jednak nie wiedział, że jedzie za nim nieoznakowany radiowóz. Reakcja pasażerów samochodu nagrywającego mówi sama za siebie.
O, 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 ho, ho.
Jazda na wprost z pasa do skrętu w prawo szybko została doceniona przez panów policjantów. Na nagraniu widzimy, jak kierowcy przejeżdżają przez skrzyżowanie na czerwonym świetle, lecz szybko zostają ukarani, bo pojawia się policja. Przejazd na czerwonym świetle to wykroczenie drogowe, zgodnie z artykułem dziewięćdziesiątym drugim ustawy pierwszej kodeksu wykroczeń, za który grozi mandat pięćset złotych. Na filmie kierowca białego autokaru bawił się w kierowanie ruchem. Na dobre mu to nie wyszło, bo został złapany przez policję, która pokazała mu, że może pokierować się jedynie na komendę. Na nagraniu rowerzysta wyprzedza tramwaj z lewej strony. Karma szybko do niego wraca i wywraca się na torach. W deszczowy dzień pewien mężczyzna wchodzi na środek drogi z jakimś kijem i wygląda, jakby naprawiał zwrotnice kolejowe. Jak myślicie, co ten człowiek chciał osiągnąć? Na filmie kierowca czerwonego samochodu wykonuje niebezpieczne manewry na drodze, takie jak wyprzedzanie na torach oraz na zakręcie. Na nagraniu doszło do sytuacji, która mogłaby skończyć się niebezpiecznie. Otóż widzimy wbiegającego psa na przejście dla pieszych, a tuż za nim przebiega przez pasy chłopiec, tuż przed nadjeżdżającym tramwajem. Pies z jakiegoś powodu musiał uciec właścicielowi. Kierowca białego Audi, wykonując gwałtowny manewr, prawie uderzył w samochód policjanta. Mężczyzna nagle skręcił na przeciwny pas ruchu i nie zważając na oznakowanie zaczął jechać pod prąd. Następnie wrócił na prawidłowy pas, ale częściowo jechał po krawężniku i pasie zieleni oddzielającym jezdnię od siebie. Kierowca Audi przyspieszył, a za nim unosiły się tumany kurzu. Na szczęście policja szybko złapała przestępcę drogowego.
Kierujący jeepem nie ustąpił pierwszeństwa pieszej przechodzącej przez oznakowane przejście. Jadąc wzdłuż po chodniku ominął inny pojazd, który w tym czasie przepuszczał pieszą. Co trzeba mieć w głowie, żeby coś takiego robić? Może ktoś z was mi wytłumaczy. Na nagraniu widzimy, jak kierowca białego busa przejeżdża przez skrzyżowanie na czerwonym świetle, lecz jak się okazuje, zostaje złapany na gorącym uczynku przez policję w nieoznakowanym pojeździe. Jestem pewien, że następnym razem dwa razy pomyśli, zanim przejedzie na czerwonym. Na tym filmie widzimy, jak pewien kierowca porusza się bardzo szybko po drodze oraz wyprzedza przed pasami. Jednak jak możemy zauważyć, szybko zostaje złapany przez policję. Kierowca Passata najpierw wyprzedza pasem awaryjnym, a kilka minut później zatrzymuje się na nim. Wychodzi z samochodu i urządza sobie pogawędkę ze swoim kolegą. Tu kolejny przykład wyprzedzania pasem awaryjnym, tym razem bardzo szybkim zielonym Lamborghini. Kierowca jadąc strefą wyłączoną z ruchu wymusza pierwszeństwo na innych kierowcach, a potem próbuje wepchnąć się na siłę. Ja osobiście w życiu nie przepuściłbym takiego cwaniaczka. Za najechanie na pas wyłączony z ruchu można dostać mandat sto złotych. Mówi nam o tym artykuł dziewięćdziesiąty drugi pierwszego kodeksu wykroczeń. Na filmie widzimy, jak pewien kierowca, nie chcąc czekać w korku, postanawia ominąć je, przejeżdżając przez trawnik. Normalny dzień w Polsce. Grupa mężczyzn zostawiła zepsute auto na środku skrzyżowania, zamiast je zepchnąć gdzieś na bok. Akurat przyjechała policja. Biały bus zaczyna wyprzedzać chwilę po tym, jak zrobił to autor nagrania. Zapewne nie wiedział, że zanim zaczął wyprzedzać, to mogło skończyć się tragicznie w skutkach. Kierowca czerwonego auta porusza się bardzo dziwnie. Bierze mocne zakręty w bardzo ostry sposób, a na koniec mocno hamuje przed przejściem, pomimo że pieszy miał czerwone światło. O mały włos autor nagrania nie wjechał w tył samochodu. Kierowca taksówki wymusza pierwszeństwo na autorze nagrania, przez co ten ledwo wyhamował, a taksówkarz po wymuszeniu porusza się z bardzo wolną prędkością, zamiast przyspieszyć, co o mały włos nie skończyło się stłuczką. Film pokazuje przykład wjechania z pasu rozpędowego na autostradę bez uprzedniego upewnienia się, czy nic nie nadjeżdża. Kierowca srebrnego samochodu wykazał się wyjątkową bezmyślnością. Niewiele zabrakło do wypadku. Znów mnie zszokowaliście i wbiliście czterdzieści pięć tysięcy subskrypcji w niesamowitym tempie. W takim tempie być może uda się spełnić moje marzenie i dobić ich pięćdziesiąt tysięcy do końca roku. Pomożesz? Dla Ciebie to jedno kliknięcie. Nie zapomnij również o łapce w górę, jeśli film Ci się spodoba.